Cześć, witajcie! Z tej strony Foksiak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj pierwszy odcinek z Path of Titans, czyli gry o dinozaurach. Poznałem ją, no, u Flotara, więc postanowiłem też, że ją dla was nagram. A dzisiaj już na pierwszym odcinku zagramy tym tytanem wielkim, czyli Giganotozaurem. No, musicie przyznać, że to jest bestia. Wiecie co, tym sobie zagramy. Dobra. No i lecimy. Um, jesteśmy pisklakiem. Znaczy, że ktoś złożył jajka Giganotozaura. Ale z tego co widzę, tutaj bardzo szybko rośniemy. Um, tak, będziemy musieli dojść na tego hotspota. Tylko gdzie my... Tylko teraz, nie, gdzie my jesteśmy? Dobra, widzę, że nie jesteśmy aż tak daleko. No okej. No raczej damy radę tam dojść, tylko najlepiej jakby by było, jakbyśmy byli trochę więksi. Jak na razie to jesteśmy malutcy. No i to niezbyt dobrze. Bo mamy siać postrach, a nie słodkość. <clears throat> Zaryczmy, jestem ciekaw, jak on ryczy. Na razie fajnie, ale później będzie wielki krzyk. Nie mogę przeskoczyć tego. Niestety wyświetliła się przed chwilą informacja, że serwer za dwadzieścia minut... O ty! Hej! Szybko! Uff.
Dobra, chwilowo się położymy. Hmm, ale wiecie co, tak szczerze, to pierwszy raz w tej grze jestem pisklakiem. W większości byłem młodociany. Czyli zaczynałem już od drugiej kreski. A teraz jestem pisklakiem. No bardzo fajnie, bo fajnie tak zobaczyć, jak jest się takim małym tutaj. No bo chyba musimy spać. W ogóle skąd ja to mam? Hmm, niech się chwilę położy spać. Teraz wyjdziemy. I skąd ja mam takie coś? W zmysłach nic nie mam. Hmm, no dobra. Wstajemy. Bo teraz musimy przepłynąć. Tak, ale tutaj to jest kawałeczek. Więc damy radę. Mam też Diala na kompie. Ale z niego raczej nie pojawią się odcinki, bo jakoś mi zbyt nie, nie podpada. Nie podchodzi mi jakoś po prostu ten Dial. Po, po pierwsze to jest mało gatunków, po drugie mniej ludzi w to gra. Po trzecie no jest, no jest według mnie gorsze po prostu. Bo tych cech, które bym mógł wymienić, jest sporo. Dobra, idziemy zrobić sobie mm, tutaj jedzonko. Aha, bo on zginął. Mam jeszcze gdzieś? No ale to wiecie co, zjemy z tego. Okej, o, zjedliśmy go. No dobra, no skoro tutaj nie ma, to po prostu biegniemy dalej. Dobra, jesteśmy młodocianym dinozaurem.
Dobra, usiądziemy za chwilę, żeby nam się zregenerowała stamina. Hmm. No niedobrze, że ktoś nam zabrał tego dinozaura, tam stworka jakiegoś. No ale idziemy dalej. Jak coś, to przepraszam was, ale mam katar, więc jeśli słyszycie jakieś takie dziwne dźwięki, to przepraszam was za to. Hmm. Hmm. O, mamy kolejne. Antit. Zbierz trzydzieści insektów. To sto? To jest chyba to. O tak. Muszę się obrócić. No to zbieramy. Ciekawe, czy z jednego tego zrobimy całą tą misję. Nie, jednak nie. Hmm. Dobra, teraz idziemy tu. W ogóle one potem złażą chyba. To mi się wydaje. A nie, to nie mrówki, to krople deszczu. No, mamy trzydzieści już. Jeszcze tylko pięć. Tutaj mi się wydaje, że tu już będziemy mieli. Tak, raczej tak. Dobra, mamy dwa, dostaliśmy dwanaście tysięcy. Teraz sprawdzimy. Mamy! Idealnie. Teraz się połóżmy. Zmysły.
Dobra, weźmy to. Potwierdź. Tego nie zakładamy, tak. Tutaj mamy ogon. Na razie weźmiemy to. To w sumie może być przydatne, bo tutaj ludzie jak cię atakują, to mają coś takiego, że po prostu ci siedzą na ogonie i to jest... Hmm, mało powiedziane, że denerwujące. I to jest lepsze, bo to jest ugryzienie, które powoduje krwawienie. Tak. Dobra, weźmy sobie teraz może jakieś skórki. To jest biały, taki średni. Taki ciemniejszy. O, ten jest ładny. O, albo taki. No, ten fajnie wygląda. Ten też jest ładny. Ten. Dobra, wiecie co? Chociaż, a ta? Bo taka? Ta też jest ładna, ta. Kurde, nie wiem którą. Chociaż chyba tą bym wziął. Bo taką. Kurde, no ten też jest ładny. Hmm. No trochę trudny wybór. Tylko ta siedem i pół. Hmm. Ta czy ta? Dobra, tą biorę. Dobra. A, jeszcze... Chwila, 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 bo... Rozpocznij linienie. Oj, w ogóle mam przyspieszony wzrost. To my jeszcze już jesteśmy dorastającym? Tak. Ale on już jest duży.
E, dobra, bo jeszcze mieliśmy tutaj po to iść. No nie jesteśmy jakoś daleko od tego krateru. Dobra, zakłócanie spokoju. Zaraz powinien wyjść. O, jest. No, za jednym hitem. To jeszcze można trzy, je, na dwa jest. I teraz już chyba na jedno. Tak, no sześć procent z niego zostało. No i już. Dobra, a więc mm, teraz musimy iść tam. Niestety już jesteśmy wolniejsi. Więc y, widzimy się tutaj już blisko tej polany przy kraterze. Dobra widzowie, właśnie przechodzę przez most. Zaraz będziemy przy kraterze. Tylko no niestety nie wiem, czy uda nam się do niego dojść, dlatego że za już pewnie zaraz trzy minuty niestety jest reset serwera. A ogólnie to tak się prezentuje Giganotozaurem. Tak, nawet już się wyświetla w prawym górnym rogu nad mapą, że za trzy minuty jest restart serwera. No niestety. A wątpię, żeby nam się udało dojść do kratera, co jedynie to może na kawałek tego kratera to tak, albo tak gdzieś bardziej na polanę, ale żeby wejść tak już do końca, do samego kratera, to nie wydaje mi się, żebyśmy zdążyli. Chociaż może? Ale małe już są to szanse, bo tylko dwie minuty zostały, więc bardzo malutka szansa jest na to, że nam się uda. I jak widzicie, też dodałem sobie trochę yy, no trochę tych umiejętności, tak, umiejętności trochę dodałem. Mam uderzenie ogonem, szarżę mam, ryknięcie i uderzenie nogą. Jestem naprawdę wielki. Gigantem jestem.
Została nam tylko minuta. Przynajmniej doszliśmy tutaj na polanę. Już sekundy są odliczane. Wiecie co, może uda mi się wejść na ten serwer jeszcze? Po restarcie zobaczymy. <clears throat> Pamiętam jego nazwę, więc może jeszcze się zaraz zobaczymy na nim. I postaram się dojść też do krateru. W ogóle ile jest ludzi na serwerze? No, dużo jeszcze jest. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra widzowie, jestem. Znalazłem ten serwer, udało się. Zrespawniło mnie w trochę innym miejscu, troszkę dalej od krateru. Ale dojdziemy sobie. Jak na razie tutaj nikogo nie widzę. O, jest ktoś! Roślinożerca. To jest chyba roślinożerca. Nie, to jest jakiś mięsożerny, mi się wydaje. Ale zaliczymy na niego. To był chyba jakiś mięsożerca, tylko nie wiem jaki. To wyglądało mi to trochę z daleka na tyranozaura. No ale czy to był tyranozaur? Trudno mi powiedzieć. On chyba też idzie do tego krateru. O, tutaj to coś jest. Ta, to jest chyba tyranozaur. No. Zaliczmy na niego. No, on chyba nie jest dorosły. Są tutaj też jacyś roślinożercy.
Może uda nam się kogoś tutaj nawet do grupy dodać. O, to jest chyba też giganotozaur. To jest dilofozaur chyba. No co tutaj się dzieje? To są te wielkie. Do nich lepiej nie podchodzić. Ej, one kogoś zagryzły chyba. To jest tyranozaur? Ej, bo one po mnie idą chyba. Nie, dobra, nie idą. Wiecie co, zmienimy sobie może skórę. Ja bym taką chciał, bo taka mi się podoba. Co to jest? Nie! To nie jest tyranozaur. To jest albo giganotozaur, tak jak ja, albo to jest kar karcharodontozaur możliwe, że to jest. Trzeba też się tutaj obserwować trochę. Ale mamy dużo osób. O, nawet ten tyranozaur, co tam jest, nawet to przyjął. Ej, ja, ja bym chciał tego... Yy... To jest, kar to jest karcharodontozaur, czy to jest giganotozaur? Ale... Giganotozaur chyba. Oni się tutaj atakują. Aha! Bo oni atakują tego! Zabili go! U, ty! Ten się rzucił! Dobra, bo on chyba atakuje naszych.
Nałożyłem na niego krwawienie. Łoty! O! A znaczy, może jeszcze ktoś dołączy? Ktoś chce dołączyć? Mamy trzech członków. Ten, co atakuje. Jeszcze raz spróbuję do niego. Chcesz dołączyć, mordo? On się jakoś tak nazywa? Napiszę do niego cześć. Nie wiem, czy on do mnie to napisał, czy nie. No na razie nic się tu nie dzieje. A tam, te, tam siedzi ten nasz. Tutaj coś paliwa. To już żeśmy za, se zaryczeli. Dobra. Nie wiem, czy go ugryźć, czy nie. O! On jest z nami? Nie, to ten. No uchlałem go.
Dobra, bo oni się teraz na mnie rzucili. Dobra, chyba już jest po mnie. Dobra, gryzę go. Dobra, już jest po mnie. Okej, dobra, to już jest po mnie. Dobra, no trudno widzowie, no na szczęście tutaj jak w, w dialu nie tracimy całego życia. Tutaj tylko kawałeczek straciliśmy. Ja na razie się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!